Ekologia to dziś sposób życia dla wielu z nas. Segregujemy odpady, zmniejszamy emisję gazów cieplarnianych, odchodzimy od plastikowych toreb. Odpowiadając na potrzeby konsumentów, proponujemy zawsze idealne rozwiązanie. Ecosac to lider w produkcji toreb papierowych w Polsce. Od ponad 10 lat tworzymy produkty z najwyższych gatunków papierów. Przy pozyskiwaniu papieru mamy na względzie dobro naszej planety, co m.in. potwierdza certyfikat FSC. Torby papierowe Ecosac powstają od początku do końca w naszym zakładzie produkcyjnym z wykorzystaniem przyjaznych i bezpiecznych dla środowiska surowców. Dzięki nowoczesnemu parkowi maszynowemu jesteśmy w stanie wyprodukować około 100 tysięcy toreb w ciągu 8 godzin. Wysokie standardy naszych produktów z doskonałą jakością nadruków doceniły największe światowe marki z branży obuwniczej, odzieżowej, kosmetycznej i innych. Dzięki profesjonalnej obsłudze klienta i indywidualnemu podejściu do zamówień możemy sprostać nawet największym wymaganiom. Ecosac mieści się na terenie nowoczesnego parku przemysłowego w Katowicach z dogodnym dostępem do infrastruktury biznesowej i bogatym zapleczem socjalno-sportowym. Powiązanie z kluczowymi arteriami komunikacyjnymi zapewnia skuteczną i szybką logistykę naszych dostaw. Ecosac to nasza odpowiedź na potrzeby Twoich klientów. Wygodne i w pełni ekologiczne papierowe torby to doskonały nośnik reklamy, a także zapewnienie o odpowiedzialnej, proekologicznej filozofii biznesu. Bo ekotrend to dzisiaj standard.